Cześć, to ponownie Piotr. Na deser trzeci album, który zadebiutował w drugim tygodniu sierpnia. Deadpool i Cable. Tom pierwszy. Oryginalnie to się nazywało Cable and Deadpool, nie wiem dlaczego tak zmienili, ale zawiera zeszyty, widzicie, Cable and Deadpool jeden dwadzieścia trzy. Twórcami jest Fabian Nicieza, rysunkami zajmuje się Patrick Zicher i oraz inni do tego twórcy. To jest po prostu czysta przyjemność czytać takie komiksy. One oczywiście nie będą dla wszystkich, bo nie wszyscy będą wiedzieli, kim jest Nathaniel Dayspring, czy też jak to woli Cable, albo syn Cyklopsa z X-Men, Deadpool, najemnik, wiadomo. Ale w tym albumie Deadpool nie jest takim, jakby to powiedzieć, żeby nikogo nie obrazić, kompletnym kretynem nie jest. Jest najemnikiem, ale który ma zasady i nie zawsze plecie głupoty. To jest fajna rzecz. Popełnia oczywiście gafy, błędy, ale to jest, to on jest częścią humorystyczną tego albumu. Połączenie z Cablem, bo musieli się połączyć ciałami fizycznie. Potem dopiero się zaczyna zabawa. Tu macie wstęp, kim jest Cable. Najpotężniejszych, jeden z najważniejszych mutantów na świecie z przyszłości. A jak żeby inaczej. Jego umiejętności wymykają się spod kontroli, ble, ble, ble. Bardzo fajny <laughs> zalążek historii. Nie patrzcie na tą okładkę, która może was trochę zniechęcić, bo wrócić czasami do lat dziewięćdziesiątych, którzy nie wszyscy lubią te czasy. Wielkich giver i spluw i tak dalej. Mamy świetne tutaj Deadpoolowe odbieranie telefonów. Art, rysunek artystycznie w porządku dla mnie. Misje, które musi wykonywać Deadpool. Nie wie, kto jest jego zleceniodawcą do końca, ale zawsze Cable jest tutaj wielkim manipulatorem, ale w słusznej sprawie, na pewno.
Dużo humoru to jest na pewno, ale i historia nie jest nużąca. To czasami może być w takim komiksie odpychające w pewnym momencie. Cable mający problemy z mocami, oczywiście Xavier chodzący, próbujący jakoś mu pomóc. Deadpool myśli, że jest mutantem, oczywiście nie jest mutantem. Chociaż mister Sinister, który jest też w tym albumie, mówi, że jest. Ale to w kontekście jedzenia, które zjadł. Tu nastąpi połączenie Cable'a z Deadpoolem, ich mocy, aby mogli, jeden mógł przetrwać, drugi mógł przetrwać. Dość groteskowa sytuacja, ale zabawna. I przez to, gdy Cable się będzie teleportował, slide by two, będą mogli, będą się pojawiali równocześnie, nieważne gdzie są, przez połączenie ciał. I tu jest też bardzo fajna rzecz. Jeśli ktoś czytał komiksy w latach dziewięćdziesiątych, Cable zaczął odbudowywać Graymalkin, swój kosmiczną wyspę, która się w latach dziewięćdziesiątych została zniszczona. Stworzył Providence ze zgliszczy tego wszystkiego. To jest bardzo fajne wspomnienie lat dziewięćdziesiątych, jak dla mnie, gdy poznawaliśmy historię Nathana. Mamy X-Men, którzy próbują mu przegadać, że to, co robi, niekoniecznie jest dobre, ale on i tak jest z przyszłości, tak mówię, więc mniej więcej wie, co jest grane. Testament Cable'a z jego dziewczyną, koleżanką, jak to woli. I tak mówię, Deadpool wykonuje misję. Nawet w pewnym momencie na Providence zabija najniebezpieczniejszego terrorystę, który przybył na prośbę Cable'a. A dlaczego to zrobił, sam nie wie, ale podejrzewa po prostu, że mógł. I tyle. Cable robi sobie lobotomię z pomocą Cable'a, gdy jego moce naprawdę zaczynają się już spod kontroli wymykać. To jest najbardziej dowcipna, paskudna ilustracja, jaką widziałem. Deadpool w stroju Marvel Girl. No, tego się z pamięci nie, nie, nie wymarzę nigdy.
Także tu jest sporo fajnych, dowcipnych nawiązań. Cable próbując, rozmawiający z ojcem, a po chwili do akcji wkracza Silver Surfer, który odcina go od mocy. No jest to dość ciekawa walka. Wyspa osiada. Próba ratowania Cable'a następuje. To jest wszystko machinacje Cable'a od początku do końca. Wie, co chce osiągnąć. I w pewnym momencie wkracza do akcji ten złol. Trochę mnie zaskoczyło, kim on był. Nie było go przez cały album. A to dopiero na końcu się okazuje. W międzyczasie Cable ginie w walce z Xornem, jakkolwiek Xorny, co, coś tam w historii, której tutaj nie ma. Się okazuje, że prawdopodobnie przeżył i Deadpool go szuka w różnych alternatywnych rzeczywistościach. Zebrać jego, do kupy go zebrać. Tu mamy jedną wersję Cable'a alternatywną. Dowcipne. Nazywa go Cannonballs, zamiast Cannonball. Oczywiście Deadpool go tak nazywa. Naprawdę piękne ilustracje. Mesjasz Cable, technoorganiczny Cable. Aż trafiamy do rzeczywistości House of M, gdzie znowu Sinister wyhodował sobie dziecko. Najdłuższa wizyta w toalecie od, przez Deadpoola. To dziecko będzie praprzyczynką, praprzyczynem powrotu Cable'a. I tu jest kolejny raz fragment tego złola, który ucieka. I można by powiedzieć, że to jest najważniejsze według mnie w tym komiksie. Gdy dojrzewający Cable, zyskujący formy, rozmawia z Deadpoolem. Tutaj poznajemy historię ojca Deadpoola. Bardzo mocna rzecz, bardzo fajna, pokazująca, co tak się naprawdę się stało.
Wkraczamy w finałowy etap. Wszystkie wątki, które Cable zainicjował, wirusy, programy śledzące, katalogujące wiedzę. Tutaj mamy wszystko. Jest akcja, jest humor, jest nasz Swole kochany. Podsumowania są bardzo fajne też tutaj. Trochę jest też klonów, ale to na końcu. Także na pewno jest to przednia zabawa. Czy dla każdego? No, ciężko powiedzieć. No, jeśli wystarczy wam, kim jest Cable, kim jest Deadpool z początku wyjaśniające, to tak. W Ameryce była seria bardzo popularna. Nie wiem, jak tutaj to zrobi Egmont w ilu albumach, ale mam nadzieję, że to zrobi w dwóch. Zostało chyba jeszcze dwadzieścia siedem zeszytów do zebrania. Dla mnie to dla czytelnika X-Men od bardzo, bardzo wielu lat. To już ile jest w sumie lat, jak czytam? dwadzieścia sześć. Żeby nie skłamać. No, jakoś tak to będzie. Także no, to jest coś, co sprawia mi przyjemność, bo wiem, kim jest Cable, wiem, jakie ma zdolności. Czy wszyscy będą w stanie na podstawie tego krótkiego wstępu zaczaić, kim jest Cable, jakie są jego moce? No, powinno wystarczyć, żeby sprawić przyjemność człowiekowi. Nie ma już takich serii, żebyście mogli się zaczytać, czekać na dalszą część, mieć dużo humoru, mieć X-Men, nie tylko Deadpoola, ale X-Men, który no, rzadko występują w tak dobrej formie jak wtedy. Dla mnie to jest czysta przyjemność móc przeczytać Cable and Deadpool, a nie Deadpool i Cable. Liczę, że kolejny tom ukaże się, jak ten się dobrze sprzeda w przyszłym roku. Mam nadzieję. Zobaczymy. Ale to jest naprawdę solidna dawka humoru, intryg, akcji i humoru. Humoru do kwadratu. I to nie tylko z winy Deadpoola, czy też przyjemności Deadpoola, ale Cable też daje czadu. Także naprawdę polecam sięgnąć po album, który sprawia, że człowiek naprawdę chce sięgać po tych X-Men i nie tylko X-Men, Cable'a, bo jest co czytać. I to, to jest naprawdę fajne.